Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale ABC Inwestowania, a w dzisiejszym filmie będzie krótko i zwięźle, bo za wiele się nie działo w tym tygodniu poza tam kilkoma pojedynczymi tematami, więc już zmierzamy do rozpoczęcia tego podsumowania tygodnia. No tylko standardowo, zanim zacznę opowiadać co i jak, no to jeśli jesteś nowy na moim kanale, to wiedz, że jeśli chcesz rozpocząć inwestowanie w akcje, to w XTB możesz założyć konto maklerskie zero prowizji przy inwestowaniu w akcje i ETF-y do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro. Link znajdziesz w opisie. Jeśli jeszcze nie masz, chcesz zacząć, to konto w XTB jest jak najbardziej dobre na sam początek. Dobra, idźmy sobie dalej. Co nas tam w tym tygodniu spotkało? No na pewno trzeba powiedzieć coś więcej o CCC, no bo tam zrobiłem jakieś kółko na nim i wyszedłem na plus. No i trzeba coś na pewno powiedzieć jeszcze o kolejnej wizycie Trumpa i ewentualnie tym, co się dzieje na Ukrainie. No i zrobimy sobie krótkie podsumowanko tego, co kupiłem w tym tygodniu, sprzedałem. I na koniec zobaczymy sobie, jak mój portfel radzi sobie względem głównie mWIG-u, bo to go próbuję cały czas głównie pobić. Więc przejdźmy już do konkretów. Więc tak, zacznijmy sobie od CCC. Tu czatowi kazałem zrobić krótkie podsumowanie. Generalnie chodzi o to, że Ningi Research opublikowało raport oskarżając spółkę CCC o channel stuffing, sztuczne zawyżanie przychodów EBITDA o około 20% poprzez sprzedaż nadwyżek towarów do niewypłacalnego partnera MKRI. Ningi ogłosiła short na akcjach, co wywołało panikę inwestorów. No i cena zatrzymała się była na chwilę 133, 136, coś takiego chyba było. Po czym od razu zaczęła pójść do góry, a na drugi dzień już wróciła ponad 150, więc kto się zdążył załapać, ten ma szczęście. Myśmy bardzo intensywnie obserwowali, co się dzieje i dobierali na grupie, więc było dość intensywnie przez ten dzień lub dwa dzięki temu CCC. I zaraz Wam powiem, ile mi się udało na tym kółeczku zarobić, jakim kapitałem obróciłem i co się wydarzyło.
No oczywiście zostały te plotki zdementowane, tak, tam widziałem już wypowiedź prezesa, więc widać, że rynek szybko odreagował, tak szybko jak spadło, tak szybko praktycznie wróciło na to samo miejsce sprzed tego raportu, więc to był taka szybka akcja, w zasadzie 24 godziny i było po temacie. Więc była opcja, żeby się załapać, dobierałem kilkukrotnie. Dobra, żeby to kontynuować, tą ciągłość, to przejdźmy sobie od razu do tego, co kupiłem i co sprzedałem w tym tygodniu. I możecie zobaczyć, że kupiłem właśnie tego dnia, jak były największe spadki, 9 akcji CCC po średniej cenie 140 zł, po czym na drugi dzień sprzedałem te same 9 akcji po średniej cenie 152,26. No to 12 zł na akcji razy 9 wyszło tam około 110 zł, tak, plus minus. Natomiast sprawdziłem sobie jeszcze, wróćmy się do MyFund, wejdźmy sobie do historia i modyfikacja, wpiszmy sobie CCC i jeśli chodzi o wszystkie moje transakcje na CCC, to jestem na minus 2987 zł, ale nie, że tyle straciłem, tylko do tej wartości muszę dodać wartość akcji, które posiadam, a posiadam ich aktualnie 20 sztuk o wartości 3080 zł, czyli jestem około stówkę do przodu na dzień dzisiejszy i mam 20 akcji po średniej cenie 150 zł, więc średnia jest bardzo fajna. No i teraz czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Chętnie bym to znowu zaczął puszczać po 170-180 zł. No ale zobaczymy, czy mi to w przyszłym tygodniu na to pozwoli ta spółka. Fajne, szybkie kółko by było. Co mi się jeszcze udało? Tak, kupiłem 10 sztuk Asbisu poniżej znowu 27 zł. Ci, co oglądają, to pewnie pamiętają, że po niecałe 28 sprzedałem taką dyszkę ostatnio. Co dalej? Sprzedałem Asseco SE po prawie 72 zł i potem od razu cena akcji też zjechała poniżej 70. Na razie jeszcze nie odkupiłem, wstrzymałem się. Co jeszcze dobrałem? Dobrałem Hortico, potem za resztki z tego CCC, co mi zostało po 6,42 jeszcze dobrałem. No mówiłem w zeszłym tygodniu, że zacząłem kupować, więc coś tam jeszcze dorzuciłem. Szału tam nie ma.
Tak, i przez chwilę sprzedałem dychę, bo sprzedałem dychę, kupowałem CCC, mi tam brakowało, to sprzedałem dyszkę, dokupiłem, a potem odkupiłem z nadwyżką 2 grosze drożej, no ale i tak miałem na tych 10 akcjach tam pewnie z 40 groszy na plusie, więc bez różnicy w zasadzie. Dokupiłem kolejną akcję Synektik. Kwestia taka, że kolega, co nas regularnie zaopatruje w informacje odnośnie Synektiku, to wrzucił info, że tam znowu Synektik wygrał kilka przetargów w ostatnim czasie. No tam wyszło tego kilkadziesiąt milionów kolejne. Poszło info tam o tych szacunkowych przychodach Synektiku, więc tam spory wzrost. I poszła rekomendacja PKO na Synektik na 313 zł i tam na jakieś przewidywane dywidendy chyba 14 zł czy coś takiego. Więc ja spokojnie sobie czekam. Chociaż Synektik od zeszłego tygodnia bodajże, czy z początku tego tygodnia był ponad 260, więc trochę mu się zjechało te kilkanaście złotych, tam z 14 chyba od szczytu. No ale to spokojnie musimy dać temu chwilę, bo tam te wskaźniki RSI są cały czas powyżej 70 praktycznie. Zjeżdża trochę, znowu wybijamy wyżej, znowu spadamy i tak idziemy góra, dół, góra, dół, ale cały czas kierunek północ. Co jeszcze? Kupiłem 5 tekstów po 50 zł 25 groszy. Chciałem kupić poniżej 50, ale było tylko na chwilę, była cena, więc liczę na to, że w przyszłym tygodniu znowu tam pewnie je sprzedam po 52, 53 zł, może znowu jakiś strzał będzie. Dorzuciłem dwie akcje Ten Square Games po 90 zł 30 groszy, dlatego że wyniki TH już przynajmniej na Androidzie dogoniły WOH i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. I co jeszcze? I dorzuciłem jeszcze 4 XTB po 66,88, bo cena jeszcze spadła poniżej tych 67. I trochę ich oddałem, czyli oddałem dyszkę po 67,70. Mniej więcej tyle, co kupowałem ostatnio. Po prostu to były środki na zakup tego CCC, czyli sprzedając to, Asseco, kupiłem po prostu CCC. Widzicie, że tu jest 677, 1200, jakieś 1200, 1300 zł, no tu macie 1262, kupiłem CCC, nie? Potem sprzedałem i znowu odkupiłem akcję. Więc te kółeczka mi się chyba w miarę opłaciły, tak mi się wydaje, bo na tym CCC no zarobiłem tam 110 zł, nie? Więc wyszło nawet spoko. Natomiast portfela nie udało się obronić w stosunku do mWIG-u. Wynika to z tego, że wejdźmy sobie, nie to, wejdźmy sobie na wykresy w czasie.
Wynika to z tego, że większość spółek u mnie spadała mimo wszystko, mimo tego, że udało się coś tam na tym CCC szkubnąć i sprzedać drożej, odkupić taniej część akcji, to i tak na tyle mocno spadło XTB, Text, Synektik, Rainbow, Votum spadało. No na 12 chyba spółek to 10 spadło i to tak wyraźnie, nie? To nie były jakieś takie groszowe tematy, tylko wyraźnie tam po kilka procent poleciały. Więc nie udało mi się utrzymać tej różnicy z zeszłego tygodnia, gdzie było ponad 5% bodajże. Dziesiąty był tu. I to było 1,8 i 3,59, no to było ponad 5%, 5,3, 5,4. A na dzień dzisiejszy mam troszeczkę ponad 4, tak? 4,1, więc no niestety przegrałem w tym tygodniu o 1%, natomiast gdybym nie robił ruchów, to byłoby to pewnie gdzieś bliżej 1,5% w plecy, jak nie lepiej. Więc myślę, że ze 2-3 stówki jestem w tym tygodniu do przodu. Nie jestem niestety w stanie tego policzyć, bo to by była tak mozolna praca. Sprawdzam sobie tylko teraz, robię tak, że jak kupuję, sprzedaję, to czekam do końca dnia i patrzę mniej więcej tak z czystej ciekawości bardziej, czy udaje mi się tymi moimi ruchami w danym dniu nawet coś podciągnąć portfel do góry. Zazwyczaj się udaje. Z piątkowej sesji wyszedłem na 0. Natomiast ja myślę, że te spółki spokojnie nadrobią w tym tygodniu, jak tylko znowu przyjdzie lepsza koniunktura na GPW. Więc widzicie, że trzymam się spoko. Natomiast SWIG z 0,6, no też chyba kosmetycznie, no na 0,9, prawie 1%, więc znowu SWIG trochę mocniej spadł niż mój portfel. Więc tak to wygląda. Wejdźmy jeszcze zobaczyć te moje spółki, nie? No to tak, w tym tygodniu na pewno spadało XTB, Votum, ten spadł, Text spadł, Synektik, Rainbow, Mobruk doszedł do 300, odbił się jak ping-pong i wrócił na 290. ELT chyba neutralnie, no CCC spadło, mimo że udało mi się tam zarobić i zejść ze średnią ceną, ale mocno spadło, tak chyba z dwie dychy nawet, nie? Jakoś tak. Asseco SE też chyba spadło trochę od zeszłego tygodnia, też chyba było powyżej 70. No i Asbis jest w miarę neutralnie 27,50. Więc tak jak mówię, mam spółek w portfelu dokładnie 12, no to na 12 co najmniej 8-9 mocno leciało na twarz. Tam po kilka złotych spadków najczęściej na akcjach, no Votum z 1,5 zł, XTB pewnie koło złotówki spadło, Ten Square Games ponad 2 chyba, czy koło 2, Tekst na pewno z dwójkę, Synektik no na pewno ponad dychę, Rainbow też parę złotych spadł, bo chyba kończył powyżej tej ceny 122, bo kupowałem chyba po 124. Mobruk był prawie po 300 w zeszłym tygodniu, czy nawet po 300. ELT nie pamiętam, no i to widzicie, no by było z czego po prostu spadać i mi to pociągnęło niestety portfel w dół, no ale 19,5%, zobaczymy, co tam się uda. No wiadomo, że teraz na pewno ciągnie złoto i srebro do góry, no bo dolar się jeszcze trochę osłabił, znowu 3,63 chyba teraz jest cena, mimo że w piątek oddało złoto, znowu tam z 2,5% widziałem na stoku, natomiast tam jest hossa, kurde szkoda, no znaczy szkoda, miałem za prawie 20 koła złota i srebra, ja bym to podtrzymał, to wyszedłbym lepiej pewnie niż na tym, natomiast miałem taki moment, że chciałem wyzerować sobie portfel długów, a nie miałem skąd wziąć na nie dodatkowej gotówki, musiałem spłacić. I jedno takie większe zobowiązanie, w związku z czym postanowiłem to wtedy sprzedać, wyzerować się i zacząć od nowa z akcjami. No a tak się niestety nieszczęśnie złożyło, że potem mój ojciec zmarł i trochę kasy mi wpadło, więc ruszyłem z giełdą tak w tym zeszłym roku mocno od dość dużej kwoty, no i tak sobie teraz to zbieram cały czas i trzymam się twardo, nie puszczam, dopłacam na spokojnie i idziemy powolutku do góry. Zobaczę, bo wyszła fajna kwestia, że jeden z ziomków na grupie miał na CCC minus 50 tysięcy i tam chyba z 5 spółek 3 sprzedał i został na 2. No podziwiam siłę charakteru i że nie popuścił po prostu, no bo wiecie, mieć minus 50 tysięcy na jednej spółce to jest grubo. Pewnie ma teraz mniej, bo to było, pisaliśmy przy 140, jeszcze tam dobierał, no więc może będzie pewnie gdzieś minus 25 tysięcy, ale to dalej pewnie jest dużo, przynajmniej dla mnie. Więc ja tutaj w akcjach dojdę góra do 100 tysięcy, potem będę myślał właśnie albo o obligacjach, bo są łatwiejsze do obsługi niż na przykład złoto i srebro, a w przyszłości pewnie będę chciał też coś zdywersyfikować w jakimś tam złocie. Niech to będzie na początek jedna monetka, jednouncjowa złota, pewnie już będzie kosztowała kilkanaście tysięcy, ale to poczekam, dopóki nie ustabilizuje się cena złota, a to może potrwać nawet 3-4 lata tak de facto, bo my teraz nie wiemy na dobrą sprawę, czy my jesteśmy na szczycie, czy my dopiero zaczynamy ten rajd do góry. No wiem tylko tyle, że jak ja sprzedawałem złoto, to chyba było gdzieś 2,5-3 tysiące, coś takiego, czy 2 z no nie pamiętam dokładnie, ale pamiętam, że tam już gdzieś dochodziło chyba do 10 tysięcy za uncję. Teraz jest pewnie znacznie więcej, zresztą z ciekawości sprawdźmy 4200, to czekajcie, policzymy to, kalkulator. Zaraz Wam powiem, ile kosztuje złota monetka jednouncjowa. Nie pamiętam, jakie tam spready były, no ale powiedzmy, że mamy 4200 razy 3,63, 3,63, to macie 15 koła, nie? I jeszcze do tego by trzeba było doliczyć jakiś tam niewielki spread, no to prawie 50% zrobiło, tak? Gdzieś plus minus. Nie wiem, musiałbym zweryfikować, no ale ja tam gdzieś koło dyszki sprzedawałem i tak zarobiłem na tym, bo były już pierwsze wzrosty na tym złocie i srebrze. Coś mi się tam udało, nie wiem, z 20 koła może z trójkę zarobić na kombinowaniu na złocie i srebrze fizycznym, czyli miałem trochę złotych monet, miałem złotą jednouncjówkę, miałem trochę złotych takich tańszych monetek z obiegu, tych starszych, no i sporo sztabek srebrnych, chojnacki kwiecień 100 gramowe, 250 gramów, pół kilo i kilogramówki chyba tam były. No nie pamiętam, jakoś tak. Wiem, że na pewno dużo miałem tych 100 gramowych i trochę monetek sobie kupiłem. Tak się tym bawiłem, trochę sobie analizowałem, co się bardziej opłaci, co mniej. I mam doświadczenie, więc chętnie wrócę. Natomiast no, najpierw tu muszę zbudować portfel. Mam jeszcze te PPK, które też mi ładnie goni, natomiast nie ma jeszcze za poprzedni miesiąc wpłaty wliczonej, więc tu już jest 3,5, na IKE jest 40 prawie 9, więc to jest 52, prawie 53 tysiące. No jeszcze spokojnie. Trochę mam za mały portfel, żeby te obracanie tymi akcjami na tych okazjach w zasadzie, nie?
Ja bym miał tak koło 100 tysięcy, to myślę, że byłbym w stanie, jak byłby dobry dzień, to 2, 3, 4 stówki na przykład dorobić sobie na kilku transakcjach, bo da się to wyczuć. Tylko żeby to nie szarpało tak portfelem i można to było robić bardziej swobodnie na większą skalę, no to jak robisz to na małym procencie, to kwota ogólna musi być wyższa, więc jak ona będzie na przykład 100 tysięcy, to ja będę mógł sobie na tych 2-3% spokojnie śmigać w lewo, w prawo i tam sobie dorabiać, bo nie będzie to oddziaływało zbyt mocno na cały portfel, ale będzie z czego wziąć, tak? Tu sobie sprzedam 5 akcji, tam sobie sprzedam 10 akcji, bo będę widział, że jest gdzie indziej okazja, na której będzie prawdopodobnie można zarobić więcej. To nie oznacza, że będę zawsze na tym zarabiał. Natomiast trafiają się takie okazje jak w tym tygodniu na CCC i tak jak mówię, no muszę się nagimnastykować, żeby wyciągnąć z tych akcji na dzień dzisiejszy, na przykład tak jak teraz te 1200, tak? To mając 100 tysięcy, to już by było 2,5 koła, to by nie było 120 zł tam, czy 110 w jeden dzień, 24 godziny, tylko bym na tych akcjach skasował 2-3 stówki, nie? To już by było, wydaje mi się, fajnym, bardzo fajne wyjście z takiego trochę day tradingu, nie? Bo to często czasami, znaczy często, nie zawsze, ale widzicie, jak obserwujecie, to widzicie. Czasami to sprzedam w ciągu 24 godzin, tak, ale żeby kupić niektóre akcje, to trzeba mieć też po kilka tysięcy, tak jak na Kruku, bo był po 436, sprzedałem po 445 na drugi dzień i zarobiłem dychę na jednej akcji, nie? No, rozumiecie, jakbym kupił takich 5, to by było chociaż 5 dych, a gdybym tego nie zrobił, bo miałbym więcej gotówki, to za 2 dni bym to sprzedał po 458 i miałbym po 20-25 zł tam na jednej akcji, tak? No to razy 5 zrobiłaby się stówka, nie? Więc taki jest mój na razie plan. Dobra, i jeszcze tylko krótko odnośnie Ukrainy i będziemy kończyć. Ma być spotkanie Trumpa, Putina na Węgrzech. Wszyscy zakładają, że nic z tego nie wyjdzie. Więc ja czuję po kościach, że może z tego coś wyjść. Natomiast jeśli z tego nic nie wyjdzie, to nie będę też zdziwiony. Nie wiem, jak daleki próg zesrania się ma Putin. No bo patrząc na gospodarkę Rosji, to ona już jest w recesji. Tylko te dane muszą <laughs> wszystkie pospływać. Tam PKB ma być poniżej 1% wzrostu w tym roku. Fizycznie może być nawet na 0 albo poniżej. Wiecie, jak to w Rosji wygląda. Tam wszystko jest Pisane pod raport, pod to, żeby wyglądało, a nie to, co jest fizycznie. Oficjalną inflację już mają koło dychy, no nieoficjalną znacznie większą. No i w zasadzie, jak tak słucham kanału Kremlinka, jeśli mieliście okazję, a jeśli nie, to polecam, bardzo fajny kanał, to po kolei mówią, idą od sektora do sektora i każdy sektor ma spadki od kilkunastu do kilkudziesięciu procent. Zaczynają się spółki zamykać i to duże, jakieś tam węglowe, mają rafinerie coraz większy problem, tak, ze względu na ataki. Import, eksport się zamyka, bo z Kazachstanu nie chcą wpuszczać ciężarówek, bo sprawdzają każdą ciężarówkę, a z racji tego, że myśmy zamknęli granicę na Białorusi, to nie jechały pociągi, tylko przerzucili to na ciężarówki i te ciężarówki teraz stoją w tym Kazachstanie i trzeba ileś dni czekać, aż ta ciężarówka przejedzie. Białoruś zaczyna się, tak zwany Baćka zaczyna się trochę buntować, bo musi wszystko <laughs> oddawać na Rosję, więc jest tam naprawdę ciekawie, coraz lepiej się robi i w przyszłym roku będzie naprawdę już takie kombo, że ja cię kręcę. Zobaczymy, na ile Putin boi się w zasadzie swojego społeczeństwa, swoich ludzi, bo on sobie tych najbogatszych może trzymać za mordę i nimi tam dyrygować i tam mieć poukładane. No tylko jak mu się zacznie robić, rozjeżdżać na dole, no to może go ktoś chcieć po prostu strącić z siodełka i skończy się to różnie. Ja cicho wierzę, że Rosja się rozpadnie na wiele mniejszych krajów, choćby miała część Chiny miały część wciągnąć, potworzyć się z tego ileś nowych krajów. Myślę, że to jest znacznie lepsze rozwiązanie niż tak duży kraj z tak bezsensownymi ludźmi na czele, bo to po prostu przekracza wszelkie pojęcie, ale jak będzie, no to zobaczymy. Więc czekamy. No gdyby coś, choćby jakiekolwiek zawieszenie broni udało się załatwić w końcu, to no GPW powinno ruszyć wtedy, nie? Powinno to odczuć. Konkretnie, no na Ukrainkach już jest znowu szał, po raz kolejny liczą na pewnie na jakieś zawieszenie, jakiś pokój, cokolwiek, że coś tam się uda wynegocjować. Tylko te ukraińskie spółki rosną. No ale to już któryś raz z rzędu, nie? Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, dajcie znać, co tam u Was w tym tygodniu się działo ciekawego. Macie jakieś ciekawe spółki? Co myślicie o tym, co ja mówię? I spoko, no. Jak ktoś chce dołączyć, to zapraszam na grupę darmową na fejsie i na nasz Messenger. Bardzo dużo się tam ciekawych rzeczy dzieje i cały czas jesteśmy na bieżąco z informacjami. A tyle z mojej strony już, bo i tak 25 minut gadki. Także dzięki piękne, do usłyszenia, trzymaj się i hej.